Nie.
20 zł pewnie.
Zobaczymy, bo jak nie wiem, na jakim system mają taki beznadziejny, bo nigdy nie zadziałał jeszcze.
Ja będę
Następny przystanek Osiedle Piastowskie.
Sobie swój potem otworzysz.
Tak. Lepiej traktować pracowników niż
No.
Ja tak się krzykowa.
W tej chwili.
Tak. O Jezu. Nie rozumiem tej kobiety.
No ona była zmuszona,
Osiedle Piastowskie.
żeby biznes szedł, nie?
Uwaga! Od poniedziałku 20 stycznia w związku z remontem torowiska w ciągu Alei Wielkopolskiej wstrzymany zostanie ruch tramwajowy do pętli Piątkowska. Linia numer 9 zostanie zawieszona. Linia numer 11 kursować będzie do pętli Osiedle Sobieskiego.
Ja zobaczył, co Lola napisała.
Funkcjonować będzie linia autobusowa za tramwaj T9. Tramwaje linii numer 19 kursować będą częściej.
Bo ja jej
Szczegóły na stronie ZTM.